Sam Niko dobity i bardzo szybka akcja U V M i proszę, siedem do dwóch.
No widać U V M zaczęli bardzo ostro, mamy zmianę i K Z wchodzi za Zolcia, który tutaj na razie nie pokazał się z dobrej strony, ale wiemy, że on potrafi wiele, wiemy, że czasami mamy ciężkie dni, a więc jesteśmy właśnie teraz, nie widzę z kim szamanem, tak jest, jesteśmy szamanem, ładnie tam podbił Tarego, nie wykończył go jednak Niko kontra szaman, tutaj teraz pojawił się Setboy, gdzieś szaman dwadzieścia cztery szesnaście, ginie, zabity przez Niko, ale zostaje Porki aż siedemdziesiąt siedem, nie, przepraszam, Frozen i więc osiem do dwóch, zszedł szybko I K Z, nie wiem, co się dzieje.
Ale bardzo równo grają teraz gracze U V M, proszę zobaczyć nawet na punkty, no fantastycznie sobie radzą teraz na tej mapce. Zaczynamy z... co to jest, Yakuza? A więc chyba zaczynamy z jakimś tam Yakuzą. Próbuję zaatakować Zucha, jeszcze patrzy Zuch, Porki pisze, a więc będzie pauza. Ty, kto to jest ten X?
No Jakus, no!
No, to dobrze powiedziałem.
Dobrze, dobrze.
No, jakaś tam pauza teraz wynika, zobaczymy tam e, chyba jakie są...
W tym czasie pozdrawiamy wszystkich słuchających nas, Beda, Aliena, tutaj ziomalków, którzy się produkują na G T V, na G T V. A więc mamy map restart i oddaję ci głos.
No i zaczynamy teraz z szamanem, już szaman atakuje Niko znowu, ale zaczyna patrzeć trzech zawodników P D, teraz zobaczmy, teraz Niko zaatakowany przez szamana, fantastyczna akcja, znowu szaman, pięknie, znowu na Terę, Terę, ale dokończają dzieła obydwoje zawodników P N D i proszę, zostaje już tylko niewiele zawodników z U V M, bo już zginie. Chociaż poradził sobie teraz fantastycznie Frozen, ale zostaje sam i w końcu dobity został przez zawodników P N D, no może się przebudzą w końcu, osiem do trzech.
osiem do trzech, ale tylko dwie rundy dzielą już U V M od wygrania tej mapy Ospra trzy map jeden. Czyżby była właśnie dla nich? No na razie wszystko zmierza w tym kierunku, jesteśmy z Porkim, Porki już na Atrium, Porki Atrium góra. Pięknie teraz złapie Setboya na spabie, jednak Setboy szybko uciekł. Porki sześćdziesiąt cztery dostał raila, ładnie pakuje tam Terę. Tere ginie, to jest właśnie Porki, ładny teraz spab. I pięknie wykańcza Niko tym railem, no nie mam pytań, nie mam pytań. dziewięć do trzech.
Fantastyczna runda Porkiego, tak, właśnie to widzieliśmy do, doskonale, no i proszę, dziewięć do trzech, bardzo szybko mija nam ta mapa, spodziewaliśmy się jakiejś tam większej walki, zaangażowania ze strony P N D N, jednak są zaskoczeni całkowicie, zaczynamy Sadboy kontra Zuch, a jednak Sadboy się zwraca na Porkiego, Porki atakowany przez Sadboya, ale Sadboy fantastyczny szybki rail, jeszcze jeden atak, niepotrzebna rakieta, mógłby tego raila trafić, ucieka teraz Sadboy się cofa, niepotrzebnie zostawił swoich zawodników, zostaje sam już, Sadboy się cofa, zobaczymy co zrobi Sadboy. Już jest na atrium, ale fantastycznie zaatakowany teraz z prawej strony przez zawodnika U V M i proszę bardzo, koniec mapy dziesięć do trzech, no bardzo szybko wygrali zawodnicy U V M tą mapę.
No jestem, powiem, lekko zaskoczony, myślałem, że P N tutaj nawiąże jakąś większą walkę. Ale dziesięć trzy na Ospra trzy map jeden, no zobaczymy tą drugą mapę, jeżeli się nie obudzą, to wróżę im naprawdę fatalnie. No Niko, Setboy, Tere, to, to są gracze naprawdę dobrzy, oni powinni tutaj pociągnąć, no ale no nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Tak, oczywiście, już domysły. Tak, tak, ale nie, nie o to chodzi. <laughs> Pozdrawiamy. A więc...
No i teraz zaczniemy na drugiej mapce T S C A jeden. Zaczynamy z Sadboyem prawdopodobnie. Zobaczymy, jak teraz przebudzą się gracze P N D. No ten Beniaminek jest rewelacyjny. No fantastycznie zaczął w ogóle na zapleczu Ekstraklasy, później wchodzi do pierwszej ligi, no znowuż mógł powalczyć o szczytne cele, a tym razem walczy z doświadczonymi zawodnikami drużyny U V M. No i proszę, jak zmiażdżeni zostali na tej Ospra Map jeden bardzo szybko, bo trwało to może niespełna dziesięć minut, szybkie akcje drużyny U V M i praktycznie po zawodach był na tamtej mapce. Zobaczymy, jak sobie poradzą na tej, na tej mapce. Zaczniemy teraz z Sadboyem, prawdopodobnie jeszcze jakaś tam leci rozgrzewka. Sadboy, czy, czy Sadboy kontra Porki. No jestem ciekaw tego pojedynku.
Tak, tutaj właśnie widzieliśmy we wcześniejszej, na wcześniejszej mapie, że tutaj Sideboy trochę próbował Porkasa odciągnąć od reszty, próbował tu z nim jakiś wymian jeden na jeden, no jak widać nie skutkowało to za dobrze. No, ale zobaczymy, jak będzie teraz. Frozen już gdzieś tam między padem a window się czai. Jakus tutaj.
No tak. No tak, pan, no, no tak jak fakt, tak jak powiedziałeś. Yy, no tutaj próbował Sadboy odciągnąć Porkiego troszeczkę od teamu na górze, ale jednak to jakoś się nie przynosiło efektu. Oddaję Ci głos, zaczyna się pierwsza runda.
A więc trzy, dwa, jeden, jesteśmy z Niko, pierwsza runda. Niko kontra Zuch, podbicie ładne. Teraz poprowadzi go z Pawłem, jeszcze wsadził mu tam raila. Ale czemu on go nie wykańcza? Jeszcze teraz ładnie poleciał dziewięćdziesiąt cztery. No tutaj mają przewagę gracze P N. I proszę państwa, ginie teraz Zuch. Zostaje sam Porki. Dwie, sześćdziesiąt H P, pięćdziesiąt osiem już teraz. No Porki on dużo, dużo tutaj nie zrobi, to kwestia czasu tylko, kiedy zaatakują Pajny. Ale jednak zabija Sadboya. Proszę państwa, Porki Raila jest, teraz trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, czy wykończy? Jeszcze ucieka Porki osiem. Ależ cały czas jest na nogach właśnie Porki. On tutaj będzie się starał chociaż... I właśnie, właśnie, to było to. Od drugiej strony Jakus, a więc jeden do zera dla P N.
jeden do zera dla P N D N, nie ma czwartego zawodnika w drużynie U V M, a więc mamy na rezerwie Skora i Szymona. Czy któryś z zawodników się pojawi w ogóle, co się dzieje teraz w tym momencie, czy będzie pauzę, zobaczymy. Zaczynamy z Jakuzem, Jakuz kontra e, Frozen, e, atakuje też Porkiego, fantastycznie znowu Jakuz.
Ale czemu tam trzech? Czemu tam...
Czemu tam trzech gra zawodników, tego po prostu nie jestem w stanie zrozumieć, teraz będzie o, jakiś tam błąd chyba gry, no ale teraz piękna runda drużyny P N D N i proszę bardzo, dwa do zera.
A nie, cztery. Sorry, bugi. No a więc chyba się obudzili, chyba trochę jednak będą chcieli powalczyć, chyba powiedzieli sobie: chłopaki, zagrajmy coś, postarajmy się to wygrać jednak. A więc dwa zero dla P N. I zobaczymy, jak to będzie. Właśnie Tere, właśnie Tere, tutaj Tere kontra Szaman, Tere.
Nie wiem, co się dzieje, Tere jest właśnie w końcu złapał pułap, Porki, Tere, Tere, Zuch. Zuch ginie, proszę państwa, po... dostaje Tere, teraz ginie. Porki na górze sześćdziesiąt osiem, a więc U V M ma kontrolę nad Windows, co zrobi Porki, co zrobi Porki sześćdziesiąt osiem, rozpędza się Porki, będzie chciał lecieć gdzieś na maina, szuka tutaj gdzieś painów. Właśnie pakuje Raila, fantastyczny Rail, ale też dostaje Raila gdzieś tam od właśnie Setboya, Setboy, proszę państwa, pięćdziesiąt trzy, a więc na Raila i dobre S G, teraz wylatuje, zabija szamana i teraz właśnie będziemy mieli pojedynek. Setboy kontra Porki, Setboy kontra Porki, nie wiem, nie ma Porki, Setboy pięćdziesiąt trzy. Czai się, tutaj nie trafia teraz tego Raila, dlaczego takich błędów nie powinien popełniać? Setboy na schodach, Setboy schody, pięćdziesiąt trzy, ostrożnie teraz podpowiadają mu pewnie koledzy na T S-ie, jak to robić, zobaczył go tam gdzieś, ale fatalnie chybił teraz, wlatuje niebezpiecznie w sumie trochę na górę, gdyby tam pojawił się Porki, byłby szybki rail, ale właśnie gdzieś go tam zauważył, niestety nie trafił. Proszę państwa, Porki jest na raila, czterdzieści trzy, czy Setboy wytrzyma presję i będzie trzy zero dla P N? Zobaczył go gdzieś tam, nie trafił Porki, ajajaj, szkoda, szkoda. No, mamy lekką macankę, proszę państwa, gdzie jest Setboy? Porki cały czas szuka, czterdzieści trzy, musi też trochę uważać, jest na raila, więc nie może taki fantastycznie Setboy, a więc trzy do zera.
No trzy do zera, nieoczekiwana zmiana, proszę bardzo. E, co się działo, teraz przypomnijmy sobie mapę wcześniejszą, tam trzy zero już prowadziło U V M, tutaj jednak prowadzi P N D, a więc oni są skupieni teraz w tym momencie mocniej. Yakuza kontra dwóch zawodników, tutaj bez Szaman, fantastycznie Jakuz atakuje Szamana, jeszcze dostaje tam jakąś rakietę, ucieka, fantastyczny Rej, bardzo szybko ginie teraz Jakuz. I niepotrzebnie tam i znowu zostaje tylko i wyłącznie Niko, chociaż Niko fantastycznie dobija Porkiego, piękny Rej na Nik, Niko na Porkim i znowu zostaje Frozen, teraz będzie inny spaw. I Niko dokończy chyba dzieła na Frozenie, e, tak mi się wydaje, właśnie dobrze atakuje teraz Niko, zakończył tą walkę i proszę, cztery do zera, bardzo szybko atakują, atakują gracze P N N.
No, muszę powiedzieć, że jest wielki comeback, jest P N, jest cały czas w grze, a więc będą się starali tutaj urwać drugą mapę i wygrać trzecią. Tak mi się wydaje, jesteśmy ze skorem. Skor właśnie wszedł, skor kontra Niko. Czy wygra Niko? Gdzieś poleciał do góry. Niko. Teraz go przyspawał, Niko dostaje rakietę, już nie ma dużo Niko, co zrobi Niko? Jeszcze tam ktoś się pojawił, dostał rakietę, chyba to był Setboy. Tak właśnie, Setboy teraz dwadzieścia osiem, już dobiją go. Tak jest, właśnie zostaje zabity przez Yakuza, Porki czterdzieści dwa. Porki, ależ teraz minął tą rakietę. czterdzieści dwa Porki na window, jest sam. Co zrobi Porki? Gdzieś tam już próbują wychodzić. I teraz pakuje Raila i jeszcze, proszę państwa, rakieta plus Rail, ależ on to zrobił, trzydzieści osiem. I właśnie, Jakus na Raila, nie będzie się bał teraz, właśnie Porki przeatakował, trzydzieści sześć Jakus. trzydzieści siedem Porki, a więc będzie wszystko, wydaje mi się, na styk i teraz wylatuje pięć i właśnie to jest Porki. Z, nawet z pięcioma H P, ale potrafił przytrzymać i daje pierwszą rundę dla U V M.
No i teraz fantastyczny